W dzisiejszym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków przedstawiam pięć najgłupszych wypowiedzi posłanki Koalicji Obywatelskiej, wiceminister klimatu i środowiska, pani Urszuli Zielińskiej. Wiceminister Zielińska w trakcie jednej z komisji sejmowych pochwaliła się wzrostem pomocy powodziowej o tysiąc złotych.
Jeżeli chodzi o Ministerstwo Klimatu, to o jedną trzecią, o tysiąc złotych została powiększona pomoc powodziowa, ta ustawowa, wynikająca z nowelizacji specustawy, czyli z dwóch tysięcy ona została powiększona do trzech tysięcy i to są te środki skierowane z Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Problem polega na tym, że to nie jest podwyższenie o jedną trzecią. Zapraszam Państwa na krótką lekcję matematyki na kanale Jeden z Wielu. Jeśli chcemy podnieść kwotę z dwóch tysięcy do trzech tysięcy i sprawdzić, o ile procent ta kwota zostanie podwyższona, to najpierw musimy obliczyć różnicę między nową a starą kwotą. trzy tysiące minus dwa tysiące daje nam tysiąc. Następnie należy podzielić tę różnicę przez kwotę początkową, a więc tysiąc dzielimy przez dwa tysiące. Wychodzi nam pięć dziesiątych. Mnożymy to razy sto, aby uzyskać procent. Podwyższyliśmy więc kwotę o pięćdziesiąt procent, czyli o jedną drugą, a nie o około trzydzieści trzy procent, czyli o jedną trzecią. Poseł Konfederacji pan Sławomir Mentzen w wywiadzie na Polsat News powiedział:
Serio, zupełnie szczerze, wolę, żeby do Sejmu trafił, wiadomo, że nie trafi, ale gdyby trafił ktoś wierzący w planetę Nibiru, niż ktoś tak jak pani Urszula Zielińska z Koalicji Obywatelskiej, która proponuje, żeby zredukować do dwa tysiące trzydziestego C O dwa o siedemdziesiąt pięć procent, bo to jest morderstwo dla polskiej gospodarki.
Przepraszam, jaką planetę, bo nie dosłyszałem.
Nibiru.
Nibiru, a, a taka planeta istnieje?
Nie mam pojęcia, proszę pana.
Aha, okej.
Natomiast to, czy ona istnieje, czy nie istnieje, czy ktoś w nią wierzy, czy nie, nie ma żadnego wpływu na nasze życie.
To zejdźmy, zejdźmy na ziemię.
A redukcja emisji C O dwa ma zasadnicze.
Pani Urszula Zielińska w taki sposób odpowiedziała na Twitterze posłowi Konfederacji. Panie Sławomirze, dinozaury też myślały, że mają jeszcze czas. Problem polega na tym, że dinozaury wymarły nie wskutek zmian klimatycznych, które same wywołały, lecz przez uderzenie w naszą planetę ogromnej asteroidy oraz przez późniejsze skutki tego uderzenia. sześćdziesiąt sześć milionów lat temu Ziemia zmieniła swoje oblicze. Przyczyniło się do tego uderzenie ogromnej planetoidy, której średnica wynosiła około dziesięć kilometrów. W efekcie jej upadek wywołał eksplozję równą stu teratonom trotylu. Skutek tamtego uderzenia możemy obserwować do dziś. Wielki krater w rejonie Meksyku. Samo uszkodzenie skorupy ziemskiej to jednak nie wszystko. Uderzenie meteorytu spowodowało wielkie fale tsunami, trzęsienia ziemi i ogromną emisję pyłów i związków siarki do atmosfery, co na kilkanaście lat zablokowało dostęp promieni słonecznych do naszego globu.
Konsekwencją tego było zatrzymanie procesu fotosyntezy i dramatyczne ochłodzenie klimatu. Jak można się spodziewać, nie sprzyjał on już wielu gatunkom fauny i flory. Szacuje się, że to wydarzenie doprowadziło do wyginięcia aż siedemdziesięciu pięciu procent rozmaitych gatunków zwierząt istniejących na Ziemi, w tym dinozaurów. Te zmiany były na tyle istotnym punktem zwrotnym w historii naszej planety, że zakończyły tak zwany okres kredy i zapoczątkowały obecną erę geologiczną Ziemi, czyli kenozoik.
Transport rzeczny jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny. Są inne i de facto wykorzystywane środki transportu czy szynowego i drogowego i z tego korzystają firmy przewoźnicze i, i korzystamy jako obywatele. Więc to były kompletne miraże z piasku, to się nijak nie spinało finansowo. To jest pieśń przeszłości, to jest polityka zarządzania rzekami jak z lat siedemdziesiątych, kiedy się betonuje, prostuje.
Na zachodzie wiele rzek to są właśnie szlaki żeglugowe.
Yy, Jakie na przykład?
No Ren chociażby.
Ja myślę, że to jest odchodząca w przeszłość, znaczy nie, ja myślę, wiem, bo jakby wiem, znam koszty takiej żeglugi i takiego transportu i on jest dzisiaj kompletnie nieopłacalny.
No właśnie, w Niemczech jakoś śródlądowy transport wodny się opłaca. No i sama Unia Europejska miała i wciąż ma w planach przechodzenie z transportu drogowego między innymi na transport wodny. Zgodnie z porozumieniem paryskim Unia Europejska chce do dwa tysiące pięćdziesiątego roku stać się gospodarką neutralną dla klimatu, zaś do dwa tysiące trzydziestego roku planuje zredukować emisję C O dwa o pięćdziesiąt pięć procent. Aby osiągnąć te cele, sektor transportu Unii Europejskiej musi zredukować emisje o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. To zaś oznacza, że siedemdziesiąt pięć procent śródlądowego transportu drogowego powinno zostać przeniesione na żeglugę śródlądową i kolej. W strategii zrównoważonej i inteligentnej mobilności z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Komisja Europejska nakreśliła planowaną transformację systemu transportowego Unii Europejskiej, w tym zwiększenie wykorzystania żeglugi śródlądowej i żeglugi morskiej bliskiego zasięgu o dwadzieścia pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku i pięćdziesiąt procent do dwa tysiące pięćdziesiątego roku.
Pan poseł Lorek pytał, czy porównujemy ile, ile zanieczyszczeń I czy, czy, czy C O dwa emitują mieszkańcy różnych krajów na świecie typu Chiny czy, czy Indie versus Polska. Panie pośle, jeżeli chodzi o emisje ogólnie, jeżeli chodzi o na przykład o emisję C O dwa, to niestety spieszę poinformować, że w Polsce na mieszkańca emitujemy więcej C O dwa niż przeciętny mieszkaniec Chin, również więcej niż przeciętny mieszkaniec Indii i wielu innych krajów na świecie. Także nasze emisje całościowo, ponieważ jesteśmy krajem trzydziestosiedmiomilionowym, nie są największe, ale na mieszkańca jesteśmy w, dosyć wysoko na liście w rankingu światowym i emitujemy więcej niż średnia europejska, niż średnio, średnia mieszkaniec Chin czy mieszkaniec Indii.
Prawdą jest, że Polska emituje więcej C O dwa na mieszkańca niż chociażby Indie, ale jeśli chodzi o Chiny, to w tym przypadku pani Urszula Zielińska operowała nieaktualnymi danymi. Według najnowszych danych za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, do których pani Urszula powinna mieć dostęp w listopadzie zeszłego roku, Chiny produkowały na mieszkańca więcej C O dwa niż Polska. Warto tutaj zaznaczyć, że Polska od lat redukuje emisję C O dwa, a Chiny wprost przeciwnie, zwiększają emisję dwutlenku węgla systematycznie od wielu lat. Jak już jesteśmy przy systematycznych wzrostach, to w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pani Urszula Zielińska powiedziała coś takiego.
To niezwykle ważne również dla Polski, bo jesteśmy czwartym największym w Unii producentem dwutlenku węgla i coraz poważniej cierpimy z powodów zmian klimatu. Kilka faktów. Liczba dni upalnych i liczba pożarów w Polsce rośnie systematycznie. Tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku Polska była trzecim najbardziej dotkniętym przez pożary krajem w Europie, za Hiszpanią i Portugalią. Wyobraźcie sobie to Państwo.
Tak jak w przypadku dni upalnych w Polsce pani Urszula miała rację, jest tutaj systematyczny wzrost, tak w przypadku pożarów troszeczkę się pomyliła. Pani Urszula, mając dostęp do danych za dwa tysiące dwudziesty rok, musiała wiedzieć, że wystąpiło wtedy w Polsce ponad sto dwadzieścia osiem i pół tysiąca pożarów, a więc mniej niż chociażby w dwa tysiące dziewiętnastym czy dwa tysiące osiemnastym roku, ale więcej niż w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące trzynastym roku. Nie ma więc tutaj mowy o systematycznym wzroście. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli macie pomysł, kto mógłby się znaleźć w następnym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi polityków i znacie jakieś głupie wypowiedzi tego polityka, to swoje propozycje możecie mi zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.